Moja żona Violet bierze prochy, a ja piję.
Dziewczyna!
Słucham?
Dziewczyna, dziewczyna, dziewczyna! Z jakiego plemienia?
Czejenów.
Uważasz, że jestem ładna? Ładnie?
Tak też.
Ładnie!
Ostrożnie.
Wybacz.
Powiedziałam, spakuj sukinsynowi walizki i wystaw przed drzwi. A potem pozbieraj te wszystkie cholerne książki, które tak kocha i zrób sobie z nich ognisko w ogródku przed domem. Dorzuć te wszystkie papiery, wszystko co znajdziesz.
Nie można spalić człowiekowi jego książek.
Jaka była ostatnia książka, jaką przeczytałeś?
Daj mi spokój.
Powiedz, jaka?
Beverly był nauczycielem. Nauczyciele czytają książki. Ja zajmuję się tapicerką. Ludzie w moim biznesie...
Nie potrafisz powiedzieć, jaką książkę ostatnio przeczytałeś?
Tylko tyle?
A co jeszcze miałam jej powiedzieć?
No powiedziałaś, ile dni go nie ma?
5.
I powiedziałaś jej to?
Chyba tak.
Aj, jesteś ładną dziewczyną, najładniejszą z was trzech, a wyglądasz jak straszydło. Dlaczego się nie malujesz?
Po co mam się malować?
Garbisz się! Masz proste włosy i nie nosisz makijażu. Wyglądasz jak lesbijka. Mogłabyś znaleźć całkiem odpowiedniego i porządnego faceta, gdybyś tylko trochę o siebie zadbała. Nie dużo, tylko trochę.
Nie szukam faceta.
A powinnaś!
Ślinisz się zazdrości nad 30 wierszami, które mój ojciec napisał 40 kurwa lat temu!
Mylisz się.
Opamiętaj się!
Darzę te wiersze wielkim podziwem i zazdrością.
Tak. Dlatego wyrecytowałeś listę jego nagród. Wszystko to są symptomy męskiej menopauzy. Twoje borykanie się z problemem kreatywności, rżnięcie panienki, która nosi jeszcze aparat na zębach. Cierpię. Potrzebuję pomocy. Rżnie jedną ze swoich studentek, a ja uważam, że to jest nie halo. Nie wiem, są tacy, którzy uważają, że to jest cool. Na przykład te chujki, co z nim uczą na humanistyce. Bo wszyscy rżną swoje studentki albo by chcieli. Nie, żebym się przejmowała, przecież może sobie rżnąć kogo chce. Twoi rodzice są ciągle razem?
Nie żyją.
A, to sorry.
Zostało.
Nie, sorry, dałam plamę. A po co to nosisz? To jest jakiś... Co to jest? To jest...
To jest tradycja Czejenów.
Jesteś Czejenką.
Tak.
Jak w tym filmie Na wojennej ścieżce oglądałaś?
Gdy rodzi się czejeńskie dziecko, jego pępowinę suszy się i zaszywa do takiej torebki. Żółwie dla dziewczynek, jaszczurki dla chłopców.
Twój mąż jeszcze tu jest?
Nie. Wyjechał 3 dni temu. Tydzień temu?
Z powrotem do Colorado?
2 tygodnie?
No?
2 tygodnie? Tak. Z moją córką. Z Jean.
To co? Mogę do ciebie zadzwonić? Zabrać cię na lunch?
Chodź tutaj.
Barbara, Barbara.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Chodź, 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 chodź.
Barbara.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, tylko dotknę.
Ty mówiła coś?
Chodź, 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 chodź. O, oj, zapomniałam.
Co?
Oj, zapomniałam, jak wyglądam.
Koniec.